mój Jasiu miał podejrzenie spektrum autyzmu. Doskonale pamiętam te emocje, ten lęk, ten niepokój i to przerażenie. Bardzo, bardzo dobrze to pamiętam i od tego czasu staram się z całego serca zapobiec tym wszystkim albo skrócić czas występowania tych wszystkich emocji u rodziców naszych przedszkolaków. Myślę, że zaczynam to traktować w kategoriach chyba jakiejś takiej swojej życiowej misji i bardzo jestem z tego dumna, że mi trudno ocenić, kiedy ja jestem w pracy, kiedy nie jestem, ponieważ my tworzymy zespół specjalistów, którzy się tak cieszą, że robią to, co robią. My jesteśmy tak entuzjastycznie nastawieni do tych wyzwań.